Mohamed Salah czy Amad?
Mohamed Salah. <laughs> Nawet nie czekałem.
Konate czy Leny Yoro?
O, młodość, doświadczenie, ten sam kraj. Dam Yoro.
Gravenberch czy Ugarte?
Jestem chyba największym fanem Ugarte w Polsce, ale Gravenberch mnie strasznie zaskoczył w tym sezonie i postawię na Holendra.
Dobry wybór. <laughs> McAllister czy Mainoo?
McAllister. Straszny zjazd Mainoo.
Kerkez czy Dorgu?
Kerkez.
Wirtz czy Bruno Fernandes?
Powiem Bruno. Wirtz może bardzo zaskoczyć, ale może też się odbić od Premier League. Nie liczę na to, wiem, że raczej tak nie będzie, ale no nie wiemy, a w Bundeslidze to wielu było dobrych, a potem w większym graniu tak się nie pokazali. Zobaczymy. Na razie Bruno.
Frimpong czy Mazraoui?
Frimpong.
Ostatni pik, bardzo ważny dla mnie, Kuba. Diaz czy Cunha?
O, Cunha już jest.
No, słucham, co powiesz?
Mam koszulkę Diaza, jest mi w niej dobrze.
Serio masz?
Tak, tutaj wisi. Jeszcze ze starym numerkiem.
Pokaż. Na Vinted taką widziałem, to ty wystawiłeś?
Nie, <laughs> to nie ja. Luis Diaz, 23.
No. Zobacz na niego.
<laughs> Widzę go. Trochę jeździec bez głowy. Luis Diaz. Ale chyba, Jezus, ciężkie. Pomidor dla widzów. <laughs> Wy zdecydujcie.
No, widzowie, wy zdecydujcie, wiecie kogo wybrać. <laughs> Dzięki, dzięki Kubuś.
Dzięki bardzo.